Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o nasionach konopi, inaczej siemieniu konopnym. Wyróżniamy dwa podstawowe rodzaje konopi. Jest to konopia przemysłowa, konopia siewna, której oryginalna nazwa to Cannabis sativa, i konopia indyjska, Cannabis indica. Nasiona konopi, o których będziemy rozmawiać, pochodzą z tej pierwszej, czyli przemysłowej. I różni się ona od konopi indyjskiej oczywiście tym, że nie zawiera T H C, czyli tetrahydrokanabinolu. Zawiera jego śladowe ilości, tak poniżej jednego procenta. I konopia indyjska oczywiście jest znana ze swoich właściwości odurzających i uspokajających właśnie ze względu na mm, obecność tego związku chemicznego, którym jest T H C. Nasiona konopi obecnie stały się bardzo popularnym produktem, są zaliczane do tak zwanej listy superfoods, czyli superżywności. W poprzednim odcinku mówiłam o nasionach chia, które również są uważane za jeden z elementów znajdujących się na liście superżywności. Nasiona konopi zawierają bardzo dużo cennych mikroelementów i innych wartości odżywczych. Mają idealną proporcję kwasów tłuszczowych omega sześć i omega trzy w stosunku trzy do jednego. Posiadają również bardzo dużo białka, które jest lepiej przyswajalne niż białko sojowe, nie powoduje wzdęć. Kolejnym takim cennym aspektem jest błonnik, który usprawnia pracę naszego układu pokarmowego. Nasiona konopi zawierają również inne cenne składniki, jak cynk, który jest odpowiedzialny za wygląd naszej skóry, włosów i paznokci, fosfor, magnez, wapń, witaminę E. Jak spożywać nasiona konopi? W sklepach mamy dostępne dwie formy nasion konopi. Jest to forma łuskana i niełuskana. Różnią się one między sobą wartościami odżywczymi, no i tym, że te nasiona niełuskane są nieco gorzej przyswajalne przez organizm. Są one nieco włókniste i ta skorupka, w której zawierają się nasiona, gorzej się trawi. Chciałam Wam teraz porównać nasiona łuskane do niełuskanych, żebyście sami zdecydowali, które są dla Was lepsze. Nasiona łuskane mają um, nieco więcej kalorii, um, nieznacznie, bo o sto kalorii więcej. W ogóle chciałam podkreślić, że nasiona i łuskane, i niełuskane mają bardzo dużo białka. Łuskane aż trzydzieści siedem gramów w stu gramach, czyli prawie połowa. No a te niełuskane nieznacznie mniej. Tłuszcze, tłuszczy więcej mają nasiona łuskane, prawie dwukrotnie więcej, bo aż czterdzieści pięć gramów. Węglowodany, tutaj y, przewaga nasion niełuskanych, prawie trzykrotna.
Błonnik pokarmowy. Tutaj przewaga jest nasion niełuskanych i to znaczna, bo aż siedmiokrotna. Zawierają one prawie dwadzieścia trzy gramy w stu gramach. Do tego żelazo, cynk, porównywalne i magnez dwukrotnie większy w nasionach łuskanych. Oprócz tego nasiona niełuskane zawierają wapń, fosfor i witaminę E, która nie pojawia się w tych nasionach łuskanych. Także wybór należy do Was. Ym, ogólnie nasiona konopi są bardzo dobre dla organizmu. Zawierają przede wszystkim to białko, które jest łatwo przyswajalne i tłuszcze. Yy, Posiadają także aminokwasy, których nasz organizm nie jest sam w stanie yy, wyprodukować. Yy, Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do moich kolejnych filmików.